Drodzy Państwo, dziś zamierzam nagrać odcinek z Showdown, w którym wybieram pierwsze 6 poków, które napiszecie na tym czacie. Po jednym poku od osoby, najlepiej fully evolved i z tierów niższych niż Ubery, żeby było ciekawie. Zaczynamy zabawę. Pokemon Showdown. O, już powoli zaczynają. Dobrze, dobrze. Dragonite. Okej. O, dobrze, dobrze, dalej. Absol, Galvantula, Hiton... Nie znam Hitmonlee. Idziemy dalej. Scizor, Kommo, Butterfree. Nie ma czegoś takiego jak Butterfree. Nie, czekamy na ostatniego Pokemona. Torterra. Okej, dziękuję. Witam serdecznie. Dzisiaj będziemy grać drużyną, którą wy wybraliście na moim Discordzie. Zapraszam serdecznie do niego, link oczywiście macie w opisie i nie przedłużając, przejdźmy do sprawdzenia naszej drużyny.
Light Clay Dragonite, Toxic Light Screen Reflect Roost.
Focus Sash Absol, Stone Edge, Night Slash, Psycho Cut, Sucker Punch.
Choice Specs Galvantula, Thunder, Bug Buzz, Energy Ball, Volt Switch.
Mega Scizor, Bullet Punch, Bug Bite, Dual Wing Beat, Swords Dance.
Commonium Z Kommo-o, Clangorous Soul, Clanking Scales, Flamethrower, Flash Cannon.
Weakness Policy Torterra, Rock Polish, Endure, Earthquake, Seed Bomb. Dzisiaj mam ochotę pograć raczej z losowymi ludźmi.
Następny odcinek być może będę nagrywał walcząc z wami, więc po raz kolejny zapraszam na Discorda, bo tam możecie zostać wyzwani przeze mnie do walki. A póki co to spróbujemy Dragonite'em. Hephaestus. Uuu. Biorąc pod uwagę mój Toxic, to mam przerypane. Roar, idealnie, po prostu idealnie, lepiej się nie dało. Biorąc pod uwagę jego Roara, chętnie bym użył Earthquake'a, ale widzę tego Togekissa, więc może lepiej Seed Bomb. Earthquake. Co? Wchodzi oczywiście Togekiss. A może zmienimy na Galvantulę, jest dosyć szybka, więc nie powinno być problemu.
Thunder!
Wchodzi Beedrill, mówiąc szczerze, chciałbym zachować Galvantulę od śmierci, więc poproszę znowu Dragonite'a. Fell Stinger, chciałoby się, co? Tylko dlaczego nie jesteś mega?
Tego nie rozumiem.
Knock Off. No dobra, spoko. Poison Jab, dalej bez mega ewolucji, koleś ewidentnie nie wie, co się dzieje. Ten Poison Jab zrobił o wiele więcej, ale to zrozumiałe bez Reflekta. No to darmowy Scizor, czemu nie? Mega ewolucja, Drill Run robi nic.
Dual Wing Beat.
Wchodzi Dusclops. Uważam, że może to być Zoroark. Flamethrower, wiedziałem, wiedziałem, tylko że był szybszy. Czy jesteś Scarf? 339, 186. Wydaje mi się, że nie musisz być Scarf. Myślę, że uda się tego dowiedzieć w tej chwili. Bug Buzz! Oczywiście Sash, no bo jakby inaczej.
Pokonamy Sasha własnym Sashem. Idealnie. Jest i Vaporeon. Obstawiam, że właściwie Absol mi się nie przyda za bardzo, więc użyję Night Slash, bo ma dużą szansę na kryta. Dobra, kolejny. Pięknie, pięknie, dobrze, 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 dobrze. Wchodzi Aggron. Jako że nie mam w sumie nic lepszego, no to Night Slash. Power Up Punch! Dawaj kryta, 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 dawaj. No to w takim wypadku Torterra, Earthquake i dziękuję. I zostaje już tylko Dusclops, bez problemu damy radę. Earthquake, Will-O-Wisp, Earthquake, Ice Punch, uuu. Shadow Sneak, Earthquake! Ej. Tak czy inaczej wygraliśmy. O Boże. Rain Team. O, Scizoreczek, tak? Dobrze, dobrze. To pozwól, że użyjemy Volt Switcha. Bullet Punch, dobrze wiedziałem, czego się spodziewać. Komo! Czy jeżeli mamy abilitkę Bulletproof, czy to oznacza, że jesteśmy odporni na Bullet Punch? Oczywiście Pelipper z Drizzlem, no bo jak? Może to głupie, ale użyjemy Dragonite'a. Toxic. U-turn. Okej. Greninja. Ice. <clears throat> Obawiam się, że nie mam lepszego wyjścia. Wchodzi Fortress. Okej, w porządku. To może jakiś taktyczny Night Slash. Gyro Ball. Czy Bulletproof mnie nie chroni przed Gyro Ballem? No to czas na Clangorous Soul Blaze. Kto używa Extrasensory na Greninja? Oczywiście Pelipper. Energy Ball. Ej, robimy całkiem sporo. Dobrze, dobrze. Fortress. No to z powrotem Absol. Gyro Ball. Żyjemy. Night Slash! Oczywiście Swampert, więc czas na Sucker Punch. O! Ale fajnie, ale milutko. Night Slash! No to wchodzimy Galvantulą, używamy Energy Ball, bo nie zamierzam się bawić w żadne przewidywania. I bardzo dobrze. Mega Scizor. Potrzebuję Galvantuli, żeby pokonać Corviknighta, to na pewno. Czy to jest dobry czas na Torterrę? Bug... To zdecydowanie nie był dobry czas na Torterrę, to już wiem. Wchodzi Corviknight, dostaje Dual Wing Beatem tyle co... Czas na jedyną słuszną taktykę. Hydro... A to ciekawa drużyna. Może ty? Drampa, dobrze, to oznacza darmowy light screen. Draco Mete... O Boże, jak... Wow! Toxic nie trafia! Knock off. Pani Gro, poproszę o cud. O! Dziękuję. Oczywiście Drampa, ale dalej mamy włączony light screen, więc czemu nie?
O, prawie! Oczywiście Kartana. Użyjmy Rock Polish. Leaf Blade, żyjemy. Earthquake! Serio? Huh. <laughs> Mega Gyarados. Dragon Dance to oznacza spory problem. Crit, dobrze, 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 dobrze. Waterfall, żyjemy dzięki Sashowi. Sucker Punch. Bullet Punch! W takich chwilach uważam, że chyba wygrywam. Z-Celebrate. Uuu, groźnie. Ej, jak to? Halo, halo, co? Bug Bite! Okej, wystarczyło, tylko że niechcący przeskipowałem. Od kogo by tutaj może ty... Dragapult, czyli wybrałem możliwie chyba najgorzej wobec powyższego. Help! Powinniśmy przeżyć jego ruch, prawda? Outrage! <laughs> Dragonite! No to w takim wypadku myślę, że darmowy Night Slash. Czemu nie? A jakby jeszcze się uderzy... Nieważne. Conkeldurr. Oczywiście spodziewam się Mach Puncha, ale w razie gdyby przewidywał zmianę, to mam idealną kontrę na tego potężnego Panu Scizoru Halp Blocks. Jakie to jest twarde, to jest niesamowite. Ale oczywiście Bullet Punch wystarczył. Ferrothorn. A właściwie czemu nie? Leech Seed Gigi Bobo robi. Ojej, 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 kolejny Swords Dance'ik. Gyro Ball nie ma żadnego problemu, mój przyjacielu. Przepotężny
Bug Bite.
Durant, tak? Mam wrażenie, że nie wytrzymasz tego. First impression, bez problemu, żyjemy, żyjemy, <laughs> a ty nie. <laughs> Forfeit. <laughs> Panu Dragonite'u, pomóż. Dragalage, czyli możliwie najgorszy, prawda, wybór dla nas. Light screen. Skoro tak, to może teraz Kommo-o. Ciś w niego! Welp, nie zostawiasz mi innego wyjścia. Przeżyłem, przeżyłem, przeżyłem! Flaszka! Kolego, tak dalej być nie będzie. Urshifu, a to jest ten wodny, tak? <laughs> To jest ten wodny, dobrze, dobrze. Fire Punch, nie wiem jakim cudem, ale to przeżyliśmy. Dual Wing Beat! Alolański Raichu, może na wszelki wypadek mi pomoże Torterra. Thunderbolt, bardzo dobrze. Spodziewam się Trevenanta, więc spróbujemy dokonać czegoś takiego. No i idealne przewidywania, bo to oznacza darmowego Night Slasha.
Sitrus Berry, okej. Przeżyliśmy. Protect! Crit, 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 crit. Halo, co? Halo! Ej! Bold Switch! Wyjdziemy z Scizorem, spróbujemy znowu przywołać Raichu, a potem to nie wiem. Jako że może się spodziewać zmiany z powrotem na Torterrę, to po prostu zostańmy i się poświęćmy. Uuu! Patrz, jednak nie przewidział! Grass Knot? Spoko! Trevenant, ten Pokémon sprawia nam naprawdę spory problem. Po prostu muszę zostać i używać Earthquake. 25%, Boże. Teraz pytanie, czy zostaniesz, czy zmienisz? Jeszcze nie wiesz, że mam Toxic. Więc zostań, proszę. Tak! Willom jest spoko, nie ma żadnego problemu. Reflect. No to może jeszcze taktyczny light screen. To może Roost? Jako że dropnął mu ten special attack, to zmienimy na Galvantulę. Fan! Gościu, masz 91% celności! Ups, super, świetnie, idealnie. Jako że Dragonite'em nie ruszę tego Pokemona, to uczciwie się poddaję. To by było na tyle, drodzy Państwo. Link do drużyny znajdziecie w opisie pod filmem. Do zobaczenia.